Tarę! Dzisiaj porozsadzam zebrinę Rojo. Tutaj jest oddzielona już jedna sadzonka. To jest ta, która wyszła jako ostatnia. Jak widzicie, no troszeczkę różnica jest, ale niewielka. Mam naszykowane takie pojemniczki. One są połączone szeregowo. Wszystko w takiej tacce. Ziemia, jaką zastosuję, tradycyjnie uniwersalna, z domieszką perlitu. Perlit ma zadanie napowietrzać korzenie i utrzymywać wilgotność w podłożu. Fu, to będzie precyzyjna robota. Porozdzielać to wszystko. Zaraz wyjmę z donicy. Zobaczymy, jak rozbudował się system korzeniowy. Yy, one były tutaj pikowane, wsadzane dwa miesiące temu, dokładnie osiemnastego grudnia. Sprawdziłem to. No i zaraz Wam pokażę, jak wyglądają korzonki. No i tak wyglądają siewki po wyjęciu z donicy. Jak widać, system korzeniowy jest. Nie mogły już dłużej siedzieć w donicy. Było im za ciasno. Dodatkowo ziemia bardzo szybko wysychała. Te roślinki stały cały czas na macie grzewczej. Zaraz wyjmę jedną, pokażę Wam, jak rozbudował się system korzeniowy. Tak to wygląda. Siewki mają około trzy miesiące od wysiania. Będą rosły pojedynczo, będzie im luźno. Teraz powinny fajnie przyspieszyć. Yy, nie liczyłem ich jeszcze, nawet nie wiem, ile tego jest. Yy, porozsadzam, policzymy i będzie wszystko wiadomo. No i udało się. Rośliny przesadzone. Tutaj jest trzydzieści sztuk. Każda miała bardzo ładny system korzeniowy. W takim gorszym stanie jest dziewięć. Te, które, by, które były za bardzo podsuszone matą. No ale myślę, że wyjdę, wyjdą z tego. Zielone listki widać są. Wystarczy mocniej podlać, ustawić na, na okno południowe. Yy, dostaną jeszcze matę grzewczą, ale nie będą już tak grzane jak do tej pory. Yy, ustawię matę na trochę mniejszą temperaturę. No oczywiście okno południowe. No i wystarczy teraz czekać.
Spryskam mm, takim nawilżaczem, spryskiwaczem, żeby nie lać mocnym strumieniem. Tak wyglądają siewki Musa Sumatrana zebrina rojo. Trzy miesiące od wysiania. To tyle z dzisiejszego filmu. Pozdrawiam. Życzę miłej, udanej niedzieli. Cześć.